Naprawdę długo zastanawiałem się, jaką grę wybrać na finałową dziadowską niedzielę. I padło na Super Mario Bros. trzy. Platformówkę doskonałą. To w sumie ciekawe, że przez ostatnie dziesięć tygodni ogrywaliśmy masę różnych gier na Pegasusie, a jakimś cudem pominęliśmy najważniejszą ikonę gamingowego świata. Super Mario jest postacią tak rozpoznawalną, że zaliczył nawet epizod w Stanach Zjednoczonych, będąc bardziej rozpoznawalną postacią niż Święty Mikołaj. Także grubo. Nad grą pracował mistrz Shigeru Miyamoto, a nad oprawą muzyczną Koji Kondo, który tworzył między innymi muzykę do Zeldy, do większości gier Super Mario, jak również do ostatniej kinowej produkcji z Super Mario Bros. Wybrałem część trzecią, bo wydaje mi się być ukoronowaniem całej serii. Jest na pewno najładniejsza i najbardziej rozbudowana ze wszystkich trzech części. Tym bardziej, że część druga zarówno w U S A, jak i w Europie w rzeczywistości nawet nie była grą Super Mario, tylko bootlegiem, który wykonało Nintendo, trochę drwiąc sobie z zachodnich graczy. A prawdziwa Super Mario Bros. dwa pojawiła się tylko w Japonii. Później co prawda wyszła na zachodzie, ale z enigmatycznym tytułem Super Mario Bros. Lost Levels. I była zasadniczo częścią pierwszą z podniesionym, znacznie podniesionym poziomem trudności. Trzecia część zatem wyróżnia się mocno od poprzednich tytułów i myślę, że można ją uznać za platformówkę doskonałą. Gra w Japonii pojawiła się w osiemdziesiątym ósmym roku, w dziewięćdziesiątym w U S A i w dziewięćdziesiątym pierwszym w Europie i w Australii. Super Mario Bros. trzy jest to pierwszy tytuł w serii, w którym wykorzystano mapę. Mamy więc pozorną możliwość wyboru planszy, do której chcemy się udać, podobnie jak w poprzednio pokazywanym przeze mnie tytule Flintstonowie. Jest to pozorny wybór, bo w rzeczywistości nasze ścieżki rzadko się rozgałęziają, żebyśmy mogli faktycznie dokonać jakiegoś wyboru, chociaż czasami tak jest, że Możemy na przykład wybrać sobie poziom czwarty zamiast trzeciego i zrobić to nie po kolei. Natomiast żeby ogólnie przejść dalej, no to jednak musimy przejść je wszystkie, więc w rzeczywistości niewiele to zmienia. Ale jest to fajny smaczek i mapy od tamtej pory zostały stałym elementem wszystkich gier z Mario. Nasza przygoda toczy się w ośmiu światach. Są one zróżnicowane. Przemierzamy więc świat trawiasty, świat pustynny, świat lodowy, wodny i wiele, wiele innych. Na końcu każdego ze światów musimy odczarować króla, władcę tego świata, który, który został przemieniony w zwierzę. Tutaj w pierwszym świecie na przykład jest przemieniony w psa i żeby go odczarować, musimy odzyskać jego magiczną różdżkę. No i on wtedy się zamienia z powrotem w człowieka. A w ostatnim, ósmym świecie okazuje się, że cała ta awantura z zamienianiem królów w zwierzęta służyła po to, żeby odciągnąć uwagę Mario od księżniczki Piczki, którą to Bowser postanowił jak zwykle porwać. I naszym zadaniem ostatecznym oczywiście jest uratowanie księżniczki. Standard. W grze pojawiło się wiele nowych mechanik, takich jak chociażby przenoszenie przedmiotów. Można teraz yy, ubić dla przykładu takiego żółwia, złapać jego muszlę i gdzieś z nią przejść i rzucić sobie ją w wybrane przez siebie miejsce. Tego wcześniej nie było. Możemy też zmieniać się w takiego szopa po zebraniu odpowiedniego power-upa i ten szop może atakować wrogów ogonem, albo też yy, machać tym ogonem jak śmigłem i fruwać. Co prawda to fruwanie jest ograniczone, ale yy, mimo wszystko znacząco zwiększa nam odległość skoku. Sama postać Super Mario również została zaprojektowana od nowa. Co prawda oczywiście utrzymuje on swój dawny koncept wyglądu, ale jego sprajcik jest dużo bardziej szczegółowy. Chociaż wydaje mi się, że największą nowością jest właśnie możliwość przemieniania się w tego szopa. Wcześniej jedynym power-upem była możliwość strzelania kulami ognia. No była jeszcze oczywiście gwiazdka, która dawała nam czasową nieśmiertelność, ale to co innego. Tutaj natomiast przemiana w szopa zupełnie zmienia zasady gry, no bo właśnie możemy atakować tym ogonem, możemy dalej skakać i również to rozwiązanie z power-upami na stałe zagościło już we wszystkich kolejnych częściach Super Mario. Także jest to taki tytuł, myślę, że przełomowy dla całej serii. Zresztą Wyniki sprzedaży też mówią same za siebie. W swoim czasie gra, z tego co gdzieś tam czytałem, była wpisana nawet do księgi rekordów jako najlepiej sprzedająca się gra na świecie. A kopii gry sprzedano podobno trzydzieści trzy miliony, czyli wynik naprawdę niezły jak na czas, w którym ta gra powstała. Graficznie tytuł też dostał niezłego power-upa, bo, bo całe otoczenie teraz jest dużo bardziej szczegółowe, nie składa się już y, tylko z krzaczków i murków. Widać, że potencjał N E S-a tutaj został wykorzystany dużo bardziej niż przy pierwszych y, dwóch częściach. Tytuł został ponownie wydany na S N E S-a, a później jeszcze na Game Boya Advance'a. Aktualnie jest również dostępny w eShopie na Switchu, więc bez problemu można sobie w niego zagrać, nawet na dzisiejszych maszynach. Oczywiście nic też nie stoi na przeszkodzie, żeby odpalić go sobie na emulatorze, bo jak wiadomo, emulatory N E S-a działają dzisiaj praktycznie na wszystkim. Z ciekawostek mogę jeszcze powiedzieć, że początkowo koncept trzeciej części Super Mario był taki, że, że Mario dostanie widok z góry, podobnie jak w Zeldzie, ale rzekomo problematycznym było skakanie ze względu na tą perspektywę od góry. Ciężko było zaprogramować te ruchy tak, żeby było wyraźnie widać, gdzie i jak skaczemy, więc porzucono ten koncept i, i w rezultacie powstała standardowa platformówka dwa D, co, jak sądzę, dobrze się stało. Cóż, gra doczekała się wielu kontynuacji, lepszych lub gorszych. Powstało też wiele spin-offów, takich jak wyścigi znane jako Mario Kart, e, gry sportowe, Mario Golf, Mario Tennis i tak dalej. Sam Mario to marka sama w sobie, która przynosi Nintendo worki pieniędzy, więc myślę, że szybko się z nim nie rozstaną. Jest to również maskotka całej firmy, więc uznałem, że głupio by było na dziadowskiej niedzieli choćby jednej gry z serii nie pokazać. Tymczasem ja bardzo pięknie dziękuję za te dziesięć tygodni spędzonych ze mną na dziadowskich niedzielach. Było mi bardzo miło. Zajmę się teraz innymi materiałami na kanał. Prawdopodobnie nie będą one już tak regularnie wychodzić co tydzień, ale postaram się, żeby powstawały jak najczęściej. Bardzo wszystkim dziękuję za obejrzenie i do następnego. Cześć!